Cześć, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem Ignacy i bardzo miło mi was widzieć w kolejnym odcinku z gry Heroes 3, Chronicles oczywiście, Bunt Bestii, Bunt Władców Bestii, przepraszam. Misja siódma, jeśli się nie mylę, nazywając naród. Przepraszam was bardzo serdecznie, że ten ostatni scenariusz zrobiłem trochę jak samouczek, bo <laughs> niestety tak to wyglądało. Nie wiem, kto myślał, wymyślając poziom trudności, że przy najgorszych wiatrach mielibyśmy jakiś 15 poziom i walczymy z wrogiem, który ma jeden zamek, mamy trzech bohaterów i on nie ma żadnego... Dobra, ma dwa zamki, okej, spoko. Nawet nie ma chyba bohaterów startowych, z tego co zrozumiałem. To jakiś totalny absurd, muszę przyznać. To dosyć dziwne, bo nie spodziewałem się, że Heroes będą aż tak źle. I niestety skończyłem to za szybko, przez co nie dokończyłem jakby tej linii fabularnej, która pojawiała się w tekstach. Tam było, że jednak udało mu się tak temu młodemu nawiązać jakby połączenie. Jeśli się nie mylę, to barbarzyńcy będą trochę na takim kontrakcie najemniczym. Chyba coś takiego, jak dobrze pamiętam. Sobie też czytam z zewnątrz po prostu mniej więcej historię na innych stronach internetowych, żeby też mniej więcej być na bieżąco z tym, co tam się dzieje poza odcinkami. No i co? No i co? Tyle. Spróbujmy. Wilczy rycerze czy hobgobliny? No, prosta decyzja. Tarnum cieszył się na myśl o ponownym przewodzeniu barbarzyńcom, ale chciwość jego pobratymców zatarła związane z nim dobre wspomnienia. Barbarzyńcy nie walczą już coś tam, tylko dla złota. A właśnie. Nie wierzyłem, by ktokolwiek inny był w stanie zapanować nad barbarzyńskimi najemnikami, którzy przybyli nam na pomoc. Dlatego też sam objąłem nad nimi dowodzenie. Tymczasem bagienny lud, dopóki nie połączymy z nim sił, poprowadzą moi dwaj kapitanowie. Jako część mojego porozumienia z barbarzyńcami muszę zapłacić im 1000 sztuk złota na początku każdego tygodnia. Dobrze wiedzieć. Wiedźmy i tak już zburzone załatwieniem interesów bez ich wiedzy. Teraz jeszcze oskarżają mnie o zmarnotrawienie pieniędzy. Ja jednak wiem, że ci barbarzyńcy są zdolni odwrócić losy wojny. To prawda. Dziś rozpoczęliśmy kampanię przeciwko samemu królowi Gryfonheartowi. Czuję się lepiej, mogąc wreszcie stawić czoła naszemu przeciwnikowi, zamiast wciąż przed nim uciekać. Też bym się cieszył. Przyjacielu, ty startujesz tutaj, dobra, i masz stronghold obok siebie, okej. A tutaj jest moich dwóch kapitanów. No to powiem, że taki odpowiedni poziom trudności. Ja pewnie będę grał Gerwulfem, bo w moim odczuciu jest on dużo lepszym bohaterem. Na dobrą sprawę jest bardzo dobrym bohaterem, jeśli mam być szczery. Balista jeszcze może nie jest jakoś totalnie OP. Wajstan jest taki z zadatkami na dobrego, o tak bym powiedział. Może nie jakiś turbo, ale z zadatkami na pewno. Jak wyglądają nasze miasta? Bardzo podstawowe. To robimy podstawowe, w takim razie to robimy hajsy. Wojska, czy ty potrzebujesz specjalnie? Nie za bardzo. Mnóstwo wilczych rycerzy. Czyli tak będziemy rozmawiali. Ściągnijmy dziadków.
Spryciula! Już 8 ruchu i teraz będziesz przede mną. Tego nie sięgasz, tego nie sięgasz. Mogłem się ruszyć na południe. Dobra. Jak tak, to tak. Dobra. Niestety jesteśmy teraz skazani trochę na siebie, bo nie mamy żadnego bohatera zbieracza. Mógłbym zrobić teoretycznie bohatera. Gerwulf powinien sobie dać radę na wszelki wielki. Weź wojsko, przyjacielu. I dawaj. Dobrze rzucone Inferno powinno ich pozmiatać. Inferno jest za 16 many. Mogę ich zmaslować teoretycznie. Krąg zimny nie sięga. A, Inferno poproszę. Ty, przyjacielu, schowaj się tam. A my jeszcze ubijemy tego dżentelmena. Niestety sięgnął do mnie. Przynajmniej dwóch. Na szczęście nie zabił żadnego. Ten zabije jednego pewnie. Nawet dwóch. Sprytnie. Dobrze. Niewielkimi stratami. To odkupiliśmy. O, mamy ten naszyjniczek. Może taki nie głupi. Exp weź, śliwko. Zbierajmy co się da. Zatem i oddajmy turę. Nie mam tego boostu do poruszania się po bagnach, bo oczywiście nie będę miał tego wojska. Gobliny też możemy uderzyć po głupich ryjach. Nie za specjalnie macie coś do zrobienia, więc po prostu zakończmy waszą żenującą egzystencję. Przydałby mi się drugi bohater tam, nie ukrywam. Zrób to. 60 hapsów na głupi łeb. 100. Zróbmy tak. Dobrze. 120 coś bije. Bije to. Bije to za 110. Braknie. Nie wiedziałem nawet. Tak zrobię. Może uderzysz? Ojej. Trochę strat. Może za dużo bym powiedział nawet.
Dobrze. Dajemy radę spokojnie. No ważki będziemy mieli w końcu. No to już zaczniemy walczyć. Przynajmniej. Okej, spora mapa. No jest puklerz. Tu są zamkowe jakieś zabudowy. Anioły możemy mieć. No ładnie. Zróbmy oczywiście klasyczną rozbudowę. Obydwa zamki musimy niestety budować pod wojsko. Nie mogę, że tak powiem, zaniedbać któregoś z zamków za bardzo. Okej, i stocznia. Ciekawe. O! Delfinek. No to będziemy mieli przynajmniej jakiś ruch. No. To nie powinno sprawić większych problemów. Ojej. Spryciulka. No, ważki na tym poziomie spokojnie dadzą radę. No, niestety tego nie porozbijasz. Zawsze coś tam możesz porobić mimo wszystko. Oczywiście gniazdo. Rojowisko roja. Dobra. Zasugerowałem mieszkańcom bagien, aby ogłosili te mokradła ich własnością i nakazali królowi Gryfonhartowi niezwłoczne opuszczenie ich. W ten sposób Gryfonhart będzie postrzegany jako agresor, nie jako władca próbujący uzyskać kontrolę nad swoimi ludźmi. Wiedźmom spodobał się pomysł utworzenia państwa bagiennego ludu, lecz zdały sobie sprawę, że używana przez te wszystkie lata nazwa ich narodu nadana im została przez obce nacje. Jeśli chcą stworzyć swój własny kraj, będą również potrzebować dla niego imienia. Z początku to mnie przypadł ten zaszczyt, jednak odmówiłem. Coś tak ważnego powinno być odpowiedzialnością całej społeczności, nie zaś jednego człowieka, wyjaśniłem. Nie wspominając już o tym, że nie czułem się w porządku, nazywając naród, który raz już podbiłem, to prawda. Adamina i pozostałe kobiety zgodziły się ze mną i same podjęły się zadania znalezienia dla kraju imienia. Oczywiście nie zamierzałem nad tym poprzestać. Wciąż nie podjąłem decyzji, czy Droglo będzie moim oficjalnym następcą. W tym tempie uzgodnił, czy chłopak nie jest za młody, by rządzić, gdy będzie już dorosły. Prawda. Jeszcze nie rób statku. Uruk-hai idą dalej. Tędy przeskocz, weź to, przeskoczysz przez wojsko. Chociaż nie jestem przekonany, czy będziesz musiał iść przez wojsko. Ilu was? Mnóstwo. Zaryzykujemy. Zacznijmy od slowa na głupie ryje. Spróbujemy ich wybalistować, ilu się da. Oczywiście wbij w tego, który najbardziej irytuje. Na ile będzie ten tur? 8 tur slowa to jest. Tym za 4, za 110. No bij tym. Pozmiataj.
Tu się wszyscy przenoszą. Dosyp tam. Chciałem tu wlecieć. Zrobimy troszkę inaczej. Tu zapraszam. Bardzo dobrze. Nie wejdą mi w zasięg, co prawda. Spryciarz. Jesteś szybki. Dobra. A my w tym czasie ich wystrzelamy sobie balistą spokojnie. Wiem, że te bitwy może nie są najszybsze, ale jak widzicie, przede wszystkim są strasznie efektywne dla mnie w walce. Jeszcze raz. Bo ogry są tak wolne, że w zupełności daję radę z nimi. Jeszcze gdzieś tam. Mógłbym spróbować podciągać tu gnola do walki. Ale czy jest sens? Powinien je zabić. Dobra. Starczyło. Ile chciałem przynajmniej. Dobrze. No i jest ich kopalnia złota dla nas. No, z gnolami już coś może zrobić. Czyżby to był zamek? O. Miło z twojej strony. Dobra. Weź tym razem hajs. Jak to wojsko jest poustawiane. Jakoś. Niech będzie, że tak. Mhm. Powinno się zabić. Starczy. Znowu pasjonująca bitwa. A, niestety. Przeżyjecie? No, mam nadzieję, że przynajmniej czujecie świadomość tego, że tego typu bitew rozgrywanie jest niezmiernie ważne, jeżeli faktycznie chcemy ograniczyć te straty w naszej armii do niezbędnego minimum. Możesz przydupić tutaj gdzieś. O, jakiś szybciej. No, zrób tak. Dupnij jeszcze tego czarem raz. Dobra.
Masz prostą. To jest bez znaczenia w sumie. Dobra, idźcie w dół. No i to rozegramy. Myślę, że nawet bez slowa bym dał radę. Oczywiście wszystko bardzo często zależy od indywidualnego ustawienia danej jednostki na polu walki, ale... Weź uderz teraz. Dobra, wystarczyło. Przynajmniej to, co chciałem. Dobrze. No i patrzcie, i zamek jeden dla nas. Dobrze. Coś było do rekrutacji? A, nie. Dobra. O, tę rękawicę bardzo chcę. I jeszcze kopalnię złota. Dobra, podejdźcie o jedno pole, w sensie jedną długość. Ja dopiero zaraz sobie zapuszczę jakieś hasty czy slow. Uznam za stosowne dopiero. Szczerze powiedziawszy, to jeszcze jedną turę bym przewaitował. Niech zbliżą się jeszcze na jeden dystans do mnie. Oczywiście ryzykuję tym samym wbicie się w jakieś morale, nie? Ale niech będzie, że akceptowalne jest to dla mnie. Zabić nie zabijesz. Ale przynajmniej kilku zdejmiesz. Powinieneś dać radę. O, jak boli. Teraz slow. Idź tam. Nie wiem, czy chcę tego tobą robić. No i teraz ty. Dobrze, w jednym ataku. I o to chodziło. Bardzo ładnie. Trzeba było kopalnię zabierać. Czyżby to był wróg? Czy to już jest... Czy to jest jeszcze jakiś wolny zamek teraz? Hojnie, hojnie, muszę przyznać. Nie pogonisz? Uciekają przed tobą. To już w ogóle fajnie, bo masz łuczników. A automatycznie twoja wartość bojowa rośnie pięciokrotnie nad resztą tego plebsu całego. Spoko, uderzysz sobie. Dobra. O, tu już jest zbrojka. Zacznijmy od cytadeli. Zamek. Targowisko. Dobra. Kopalnia dla mnie.
Bardzo chętnie. Okej, Bożek Fortuny. No, ten to już zasuwał ładnie. Zamordujecie mnie, co? Dobra, niech się ruszą jak na długość i dopiero potem im zapuścimy slowa. On się wtedy troszkę bardziej rozrzucą mi na pewno. O, teraz już możemy. Zaczniemy tego gentlemana, on będzie najbardziej irytujący. Mhm. Serio, macie dwa ruchy. Wow. No, dobrze. O nie! No to było bliskie nawet. No cóż, tak się kończy właśnie nonszalancja. W kontekście lekceważenia turbo szybkich ogrów. O, proszę. To są tacticsy po prostu. A, tam się zajmij na początek. Wszyscy się teraz rzucą w tę stronę. Pozbądź się tego. Dobra. Jestem. No nie wiem, że to nie jest przyjemne. Wiem, wiem, wiem. Ale niezbędne. Zaufajcie. Ten jest szybcioch po prostu. Myślę, że to przeleć tu. Tu. No to jest niestety minus, moi drodzy. Niestety minus. Ale całe... No, wiem, że mamy nawigację, ale no. Patrzcie, całe szczęście, że mamy możliwość w ogóle podjęcia jakiejś walki, bo to wcale też nie jest jakoś tak, że mamy to gwarantowane, że dalibyśmy radę. Nie byś zregenerował manę, co przyjacielu? No, zregenerowałbyś. Może zanim zbudujemy coś jeszcze, to wiesz, co się da. Wow, już oponent? No, szybko. Rady miasta nie stać. Tu na zamek też nie stać. Targowisko chociaż. Moje kuźnie, co innego. Dobra, ponownie musimy zapłacić. Dobra, niech idą. O, ty się silny zrobiłeś. Chodź, chodź. Przód. Teraz slow.
Przód. Jeszcze do ciebie. Ładnie. W sumie dlaczego ja to potrzebuję, to nie wiem. O, nie sięgniesz. Chciałem, żebyś sięgnął. Bardzo dobrze. Bazyliszek mi chyba blokuje, właśnie. Tego się niestety spodziewałem, ale cóż. Przekombinować chyba chciałem za bardzo. W spojrzeniu paciorkowatych oczu tych ogrów jest coś, co mówi ci, że <laughs> bardziej są zainteresowane zmierzeniem twojej głowy, aniżeli walką za szlachetną sprawę. Dobra. Nawet już nie slowujmy tego. To do niczego dobrego nie prowadzi. O, intrygujące. Dawaj tego. I tego. Odcinek naprawdę pod znakiem miażdżenia ogrzych głów. Płynie. Gerwulf. Mógłbyś coś wojska wziąć, nie? To by było piękne. Nie wiem, ile weźmiesz tych? Całą jedną. Możesz też wziąć dwóch strzelców. No, już wezmę dwie ważki. No, jedną. Ale jedna ulepszona ważka to już jest dużo w kontekście walki tutaj z oponentami. Myślę, że spokojnie starczy, żeby dojechać uruków. Myślę, że bezproblemowo. A może jednak. Slow czy ma znaczenie? Niespecjalnie. Lepiej ich jakoś pousuwać. 95. No, was ściągnąć tak. Jo. Pięknie. W zupełności starcza. No, Wajstan jest trochę zagrożony w obecnej sytuacji. Chociaż zależy, jak na to spojrzymy. Pytanie, jak silny jest ten urok, tak? No to będzie warunkowało poziom zagrożenia, w jakim się znajdujemy. Tu jeszcze rockersy są znowu. Dobra. Weź, załóżmy, że tak.
Proste rozwiązanie. Chociaż poczekaj, zabijesz go? Zabijesz go. No i nie ma potrzeby rzucać czaru w takim razie. Dobrze. Hydry. Okej. Ile życia, grubasy? Może od tego zaczniemy? 240. To powiem tak, ja nie widzę potrzeby w was uderzać, bo was załatwi balista. Możesz tylko w nią uderzyć za 16, to jest nic. Dobra. Więc hydry chaosu są moje. Okej. Tu jest zamek. Zbuduj chociaż ratusz miasta. Targowisko. Fort ogrów. Rzeczonych. Jak można było przewidzieć, odpowiedzią króla Gryffinharta na nasze oświadczenie o przynależności tych mokradeł do wolnego ludu bagien była wściekłość. Odesłał nam naszą wiadomość spopieloną wraz z długim listem, pisząc w nim, że jesteśmy jedynie pozbawionymi prawa głosu niewolnikami, w żadnym wypadku nie mogącymi rościć pretensji do tych ziem. Patrzcie, jaki cwaniaczek. O nie. Słuchajcie. Bo było chyba jakieś nieporozumienie. Nieporozumienie bez barier. Wiecie się. Front. Ile macie ruchu? 3 do 5. Chyba będę od was szybszy. Dobra. Teraz tego. I tego. Dobra. Wybornie. A znowu nasze ulubione. <laughs> Zabijecie mnie za ten odcinek, naprawdę. I słusznie. I słusznie. Ja sobie folguję z wami. First to fight po prostu. Dobra, zdefendowałem na jednostkach, na których defendować nie powinienem. Już pal licho. Nawet slow nic nie daje. Dobra, chrzanić to, uderzę. We trzech. Już powiedzmy, że chciałem trochę przyspieszyć tę żenadę. Cyklopy mógłbym pogonić. Co prawda.
Siema, mordo. Hetman. Ciekaw jestem, jak silny jesteś, nie? Właśnie. Król gnoli. Dużo was. Dobra, to król gnoli leży. Mam dużo gnoli też, więc powinien dać radę. Daj mi jakiegoś taktycznego haste'a. Okej. To jest dopiero pasjonująca walka. Pies na psa. Hał, hał. Mam nadzieję, że mądrość. No to teraz ostro w eko poszliśmy. Zwiał. I to jest dobry moment, myślę, żebyśmy sobie na dzisiaj zakończyli, więc ja wam bardzo serdecznie dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że się oczywiście podobało. No i co? Ja byłem Ignacy, byliście wy, a to był Heroes 3 Chronicles, Bunt Władców Bestii. No i ta mapa już wygląda ciekawiej. Widzimy się jutro. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa.